Kolejna część kultowego filmu ukaże imponującą podróż Paula, który zawiera sojusz z Chani i Fremenami. Jednocześnie wkracza na wojenną ścieżkę, pałając żądzą zemsty na spiskowcach, którzy doprowadzili do upadku jego rodziny. Stając przed wyborem między miłością życia a losem znanego wszechświata, Paul pragnie zapobiec tragicznej przyszłości, którą tylko on potrafi przewidzieć. Za reżyserię jest odpowiedzialny Denis Villeneuve, tak samo jak w pierwszej części. Oprócz owej części pierwszej, reżyser był odpowiedzialny również za Blade Runner 2049 i Nowy Początek. Dobrą informacją dla miłośników kinowych doznań na najwyższym poziomie jest fakt, że cały film nakręcono kamerami IMAX. W pierwszej części odpowiadały one za sfilmowanie jedynie 40% dzieła. Sam reżyser przyznał, że specjalnie na potrzeby kontynuacji od podstaw zbudowano wszystkie scenografie. W ten sposób chciał on uniknąć wizualnych powtórzeń w stosunku do pierwszej części. Ciekawostką jest również to, że druga część Diuny ma być nie tylko wyróżniający się epickim filmem wojennym, ale ma również poruszać wątki ekologii, równowagi w przyrodzie i eksploatacji zasobów naturalnych. Zresztą zalążek tej tematyki już dało się odczuć w poprzedniej części. Oczekiwania wobec drugiej części Diuny są bardzo wysokie, zwłaszcza że pierwsza część została gorąco przyjęta przez krytyków, jak i zwykłych widzów. Czy tym razem będzie podobnie? Co myślicie o nadchodzącej superprodukcji? Dajcie znać w komentarzu. Zachęcam do oceny i subskrypcji. Trzymajcie się.
Your father was a weak man. Look who's back from the dead. I'll do what must be done.
We gave them something to hope for.
That's not hope!
I will love you as long as I breathe.
This prophecy is how they enslave us!
It's not a prophecy. It's a story.
I don't care what you believe. I believe. I am Paul Muad'Dib Atreides, Duke of Arrakis!
He who can destroy a thing has the real control of it.